Pytanie właśnie do ciebie.
Kłamca i nie tylko.
To może jak chcesz, to budka telefoniczna.
No, słucham.
Jak chcesz go tak
Czy, ty, czy uważasz, że jesteś,
Dawaj.
znokautować.
jesteś tutaj dużym underdogiem na karcie?
Jak jesteś taki kurwa cwaniak, dajmy łokcie, kurwa, kolana w parterze, wszystko kurwa.
No to może być wszystko, człowieku.
Ale budka telefoniczna też?
Dawaj.
No to może być wszystko, ja się na wszystko mogę zgodzić, człowieku.
Czyli budka telefoniczna?
Zakontraktowane? Nie, nie budka. Jak chcę go kurwa zajebać kurwa w parterze.
A czemu nie budka telefoniczna? Jak mówisz, że łokcie?
Bo dostanie kurwa kopa w ryj kurwa.
Chcesz yy, bez zasad, Robalini?
Czy ja mogę bez zasad, mi to bez różnicy.
Czyli zmieniamy, tak, formułę bez zasad?
Może, możemy zmieniać.
Bez zasad.
Czyli wszystko.
Prócz kopnięć,
A to czemu nie chcecie budkę? Tam szybko można znokautować kogoś.
plu, e, bez kopnięć poniżej pasa, a tak to wszystko.
No jak wszystko, to wszystko.
A to czemu nie chcesz budki telefonicznej, Bagieta? Skoro mu tak chcesz krzywdę zrobić, tam jest mała przestrzeń i masz go od razu. Teraz biegasz, zobacz. W oktagonie on też ci może uciekać, tak jak tutaj. Fakt, nie będzie ochrony, która mu pomaga, ale...
Nie będzie ochrony i to go zgubi kurwa.
No ale może ci też uciekać. To czemu na budkę nie chcesz się zgodzić?
Po co ci ta budka, jak ja ją rozkurwię kurwa w drobny mak kurwa?
No to przecież możesz się tam zaprezentować.
Nie. M M A kurwa bez zasad, oprócz y, gryzienia i kopania poniżej p, p, pasa.
No ale to czemu Robalini ma iść na twoje wszystkie warunki, które ty stawiasz, a Robalini na przykład chce budkę? To czemu się na budkę nie zgodzisz?
Nie słyszałem tego.
Chcesz budkę?
Znaczy mogłoby być.
Jak? Bagieta?
Budka, ale jak ją rozpierdolę, to jest normalnie oktagon.
No dobra, jak go ją rozwalisz, to spoko. Robimy to? Bagieta. Przyjmujesz w budce no rules? Bez zasad?
Bez zasad.
Tak, Robalini? Budka telefoniczna?
Ja, ja, ja się zgadzam na to.
Czyli budka telefoniczna. Zmieniamy zasady, potem jeszcze to...
Czyli jak go wypnę z tej budki, mogę normalnie M M A jechać.
Możesz go tam kończyć, ale gorzej jak on ciebie trafi w tej budce.
Najpierw, żeby mu bark nie wyskoczył.
No, no, tutaj, tutaj jak mu wyskoczy, to ci nie ucieknie.
Jeszcze mam drugą rękę.
Dobra, uaktywnijmy tu pysie, bo się tak...
Tak.